Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję drobną rozbudowę tego wzmacniacza o wejście optyczne. Wzmacniacz wykonałem w latach osiemdziesiątych. To jest przełącznik wejść. Gramofon, tu w tym moim przypadku podłączam tutaj gramofon Fryderyk z wkładką magnetyczną. Tutaj podłączam odtwarzacz C D. To będę używał do gniazda optycznego, do wejścia optycznego z moim D V D. Następny przełącznik to jest przełącznik magnetofonów. Można przegrywać z magnetofonu pierwszego na drugi, z drugiego na pierwszy. W tej pozycji uruchomiony mam dek kasetowy.
Tutaj podłączam w mojej konstrukcji internetowe radio D A B plus z możliwością nagrywania.
W pozycji środkowej działają te wejścia. Regulacja basów, regulacja wysokich tonów, balans pomiędzy prawym i lewym kanałem, przełącznik głośników, pierwszy zestaw dwóch głośników, drugi zestaw dwóch głośników. W tej chwili tutaj ja używam obu zestawów głośników naraz i czwarta pozycja to jest wejście słuchawkowe.
Przełącznik stereo mono, którego praktycznie nie używam, wyłącznik filtrów, filtr osiem kiloherców, siedemdziesiąt herców, czyli wysokich, niskich i kontur, który podbija wyskie, nis-, niskie i wysokie tony. No, taki klimat jazzowy wprowadza. Tu jest regulator siły dźwięku, taki skokowy potencjometr, wyłącznik napięcia sieciowego.
Tylna ścianka wygląda następująco. Tutaj mamy wejścia D I N obu magnetofonów, gramofon. Tak jak mówiłem, tutaj podłączam C D Audio. Natomiast to wejście przerobiłem na wejście optyczne. Jak widać, tutaj jest wejście Toslink. Jednocześnie mamy wyjścia czterech kolumn głośnikowych, zestaw bezpieczników i wyjście na słuchawki. Takie dinowskie jeszcze wyjście. Przeważnie używam tego przedniego wejścia jackowego. Teraz pokażę, jak to wygląda w środku.
Tutaj mamy, w tym miejscu mamy zamontowaną modyfikację. Na samym spodzie jest y, moduł przetwornika y, analogowo-cyfrowego, cyfrowo-analogowego. Mocowanie jest wydrukowane drukarką trzy D, tutaj widoczny czarny filament. To jest reduktor napięcia, który dostosowuje napięcie zasilające elektronikę wzmacniacza także do pięciu woltów, także można tutaj przetwarzać dźwięk. Z innych tutaj rozwiązań, które są w tym radiu, postaram się tutaj pokrótce to omówić. To jest płytka sterowania przełącznikami magnetofonów i wejść. Płytka korektora tutaj w tym miejscu się znajduje. To jest płytka wejść. Duże kondensatory zasilające. Patrząc od tej strony, duże wzmacniacze mocy, duży, duży transformator. No i to w zasadzie
To jest właśnie ten przetwornik cyfrowo-analogowy. Trzeba go troszeczkę wyjąć mu niepotrzebne elementy. Jak widać, jest wielkości paczki zapałek. Po prostu większy tam się nie zmieści. Musimy z niego wymontować niektóre elementy, te, które są zbędne, czyli gniazdo słuchawkowe. Trzeba pamiętać o zworze na gnieździe słuchawkowym, jak go wylutujemy, ponieważ on odłącza tor audio, jeżeli słuchamy na słuchawkach. Ten cinch do dźwięku cyfrowego i to zostaje, to jest wejście i wyjście R C A sygnału analogowego później. To jest ta zwora, którą założyłem po wymontowaniu gniazda słuchawkowego. Jak widać, nie ma już chyba nawet w tej chwili na tym gniazda zasilania. Chodzi o to, żeby było jak najmniej elementów. Płytkę drukowaną wykonujemy, w, projektuję w programie KiCAD. Efekt końcowy drukuję na drukarce laserowej. Następnie po odmoczeniu papieru toner zostaje na płytce P C B i trawię to w roztworze chemicznym tak, żeby uzyskać ścieżki. Później wiercimy otwory, wmontujemy te kilka elementów typu kondensator, dioda Zenera, opornik redukujący napięcie, tak jak to jest narysowane na schemacie. No to jest ta płytka.
W Tinkercadzie projektuję uchwyt mocujący przetwornik cyfrowo-analogowy oraz uchwyt mocujący reduktor napięcia. Przenoszę modele do Z-SUIE z drukarki Zortrax. To są dwa pliczki. To jest trzymacz, trzymacz przetwornika. Jeszcze muszę tutaj wydrukować drugi element, to jest dystans do mocowania reduktora napięcia. Jak widać, drukowanie potrwa godzinę trzydzieści cztery minuty. Muszę ten plik wyeksportować, wgrać na kartę S D od drukarki. I to samo muszę wykonać z drugim, z drugim plikiem. To jest drugi plik, czyli to mocowanie reduktora napięcia. Po, po wydrukowaniu sklejam to razem, tak żeby to było jedna całość. Po prostu nie da się tego wydrukować na raz, więc musi być sklejone z, z dwóch elementów. I po zamontowaniu wkładam to do wzmacniacza. Tutaj widać te dwa pliki, które muszę wgrać na kartę S D. O, właśnie zaraz je przekopiuję do karty Zortrax i wydrukuję. Muszę jeszcze ustawić dźwięk na wyjście cyfrowe P C M. Tak jak to tutaj widać, to już jest konfiguracja Blu-raya. No i efekt końcowy.